Ktoś do mnie napisał jakiś czas temu i pytał, jak się używa słowo shall. I ogólnie powiem wam, żebyście nie używali to słowo, bo to jest dosyć starodawne i formalne. I angielski nie jest taki sam język jak polski. Wiem, że po polsku czasami trzeba mówić w jakiś formalny sposób, ale po angielsku nikt nie mówi formalnie i jak będziesz mówić formalnie, to często to jest dziwne. To mimo to, że uważam, że nie powinieneś używać słowo shall, w tym odcinku wytłumaczę, co to słowo znaczy i jak byś mógł używać to słowo i dodatkowo, co możesz powiedzieć zamiast shall w tych przypadkach, gdzie możesz powiedzieć shall.
Instytut Lingwistyki przedstawia.
Też tutaj od razu powiem, że jak samodzielnie się uczysz angielskiego i chcesz pomysły, jak poprawić swój angielski, to my stworzyliśmy bezpłatne 7-dniowe wyzwanie z angielskiego. Jak chcesz więcej informacji, to link jest w opisie. To sprawdziłem w Google, jak używać słowo shall i mam tutaj kilka przykładów. Pierwszy przykład, którego napisali, jest: This time next week I shall be in Scotland. I to po prostu znaczy, że w tym dniu, w tej godzinie, za tydzień, to będę w Szkocji. I shall be in Scotland. Ale tak jak mówiłem, to brzmi dziwnie, to jest za bardzo formalne i takie dosyć starodawne. Przynajmniej w Stanach, bo ja nie wiem, jak oni mówią w Anglii. To zamiast mówić I shall be, ja bym powiedział I will be. I will be albo I'll be in Scotland. I will be in Scotland. I nie I shall be. Następne zdanie to jest they shall succeed. I to mniej więcej znaczy, że oni zwyciężą albo coś takiego. Ale jeszcze raz, to dziwnie brzmi i ja bym nie powiedział they shall succeed. Ja bym powiedział they will succeed. I następne zdanie tak brzmi. Every employer shall take all practical steps to ensure the safety of employees. I to akurat jest formalne, ale uważam, że w tym przypadku to jest w porządku, bo to by było napisane i to by było tak, powiedzmy, legalne, że może to by było napisane w jakiejś umowie albo coś takiego. I to znaczy tak dosłownie, mniej więcej, że każdy pracodawca powinien albo musi, albo ma obligację, żeby wziąć wszystkie takie praktyczne, żeby tak podjąć takie jak najwięcej takich praktycznych decyzji, żeby chronić pracowników albo coś takiego. I tutaj jakbym chciał powiedzieć to zdanie w taki bardziej normalny sposób, tak jak ludzie naprawdę mówią, to bym powiedział coś takiego, tak jak every employer should take all practical steps, albo every employer has to take all practical steps, albo each employer has an obligation to take all practical steps. Ale myślę, żebym powiedział should albo has to. I ostatni ich przykład to jest shall I send you the book? Znaczy, czy powinienem wysłać ci tą książkę? Albo czy ty chcesz, żebym ci wysłał tą książkę? I jeszcze raz, tutaj bym nie powiedział shall, bym powiedział should I send you the book? To chyba widzisz, że oczywiście można używać słowo shall, ale ja bym tego nie robił. Myślę, że większość czasu po prostu to brzmi lepiej i jest bardziej normalne, żeby powiedzieć na przykład should zamiast shall, albo will zamiast shall, albo has to zamiast shall. Na przykład I will be in Scotland zamiast I shall be in Scotland. Albo should I zamiast shall I. Albo each person has to do something zamiast each person shall do something. To ogólnie mogę powiedzieć, że nie używaj słowa shall, ale oczywiście musisz wiedzieć, co to znaczy i jak ludzie może będą używać to słowo. Ale myślę, że ogólnie nie będziesz słyszał tego słowa. Może gdzieś przeczytasz to słowo, albo jak usłyszysz to słowo, to będzie w jakimś filmie albo w serialu. I to będzie bardzo możliwe, że to będzie film albo serial, który ma miejsce 200 lat temu albo 300 lat temu. Albo może to jest postać w filmie albo w serialu, który jest taki bardzo inteligentny. To wtedy może on będzie używał to słowo. Ale zwykle ludzie tego nie używają. To daj znać, czy już wiedziałeś, co to słowo znaczy i jak się używa to słowo. I tak jak mówiłem, jak chcesz poprawić swój angielski i chcesz pomocy z tym, to sprawdź na dole w opisie, bo tam mamy nasze 7-dniowe wyzwanie z angielskiego. Okej, i to wszystko na dzisiaj. Zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.